Siemanko widzowie. W dzisiejszym odcinku sobie musimy tym razem, jak mamy już całą Amerykę, podbić w dzisiejszym odcinku całą drugą Amerykę. Nie, no nie wiem, czy taką całą, ale trochę podbijamy jej. Bo tak powiedzieć coś, patrzcie, mam już cały jeden kontynent. No i może tak na inny kontynent, tak jak na Europę. A może na Rosję pójdziemy? A możemy coś stworzyć? Nie. Ale mamy wojnę z kimś. No okej. Po co mi to? Nie wiem. Wezmę. Ale na bank się nie zgodzi. Zgodziło się. Dziwne. Usunę wojsko. Już nie pamiętam, czy w ogóle... Czy coś robiłem tu, czy miałem jakąś wojnę z nimi? W kolejnym odcinku kontynent wbijemy się w... Teraz byśmy się wbili w tych. Wbijemy się w tych właśnie. Nie, wbijemy się w... Wbijemy się w tych. Tu dużo wojska da się robić. Na tych wyspach. Kto mi wypowiedział wojnę? Jezus, no odwalić ci się. Przecież i tak...
I tak jeszcze na nich nie idziemy. Pierwszy... Nawet nie poleciliśmy na tych, a oni już ktoś nam wypowiadał już. Skoro mieliśmy dobre relacje, już nie będę sprawdzał. Bo i tak się nie da już sprawdzić. Nie, inaczej może. Stać mnie na wasala? Dobra, teraz bym się poleciał na... Dobra, wlecę na wyspę jedną moją. Powiedzieć tę wojnę. A może Brazylia. Wypowiadam ci wojnę. Desanty chcą robić. Kończymy wojnę. Weźmiemy sobie... Ej, a musimy zobaczyć, czy stać mnie na wasala. Nie, ale stać mnie na pieniądze. Ej, jak się nie zgodzą, no to zrobię to tak. Wszystkie armie doszły tu. Tak, po morzu to doszła. Wbiliśmy się trochę w te kraje tutaj. Tego się wbiliśmy, tutaj się wbiliśmy. No teraz w Maroko bym poszedł. Albo na...
Brytania ma taki dziwny kolor, jak z drugiej wojny światowej. Aha, nie ma portu tu. Aha. Nie będzie... W ogóle muszę zobaczyć, czy... A lubię Stany Zjednoczone, bo jak... A Litwa jak mnie lubi? O nie, nie, nie. Nie lubię mnie prawie. Litwa sama chciałaś tego. Pomogę Ruskowi. A jak oni zobaczą, że my jesteśmy tylko Kaliningrad, oni pomyśleli, what the hell? A Polska pomyślała, co ty robi? Stany Zjednoczone, tak sobie na bank pomyślała. Polska. Co tu robi Stany Zjednoczone? Stany Zjednoczone, berłoby się wbili. A my nie mamy napisu tu Stany Zjednoczone, a Rosja nie ma. A to jest Stany Zjednoczone. Patrzcie, my się wbiliśmy to. No tak powiedzieć, że ja nie mam co do podbijania. A zobaczmy od...
Nie mam słów. Nie mam słów. A ile my mamy ludzi? 7 milion. 7 tryliardów ludzi? O matko jedyna! 7 tryliardów ludzi. No widać, że tutaj na tych wysepkach mamy tyle. A tworzy to wolno mało. To dziwne, że mamy tyle. A tu tyle. A tu patrzcie tyle. To się odróżnia. A w Meksyku ile wolno? Bo 1000? Tu wyjdzie tyle. A ja powiem wam, że ja nie mam coś tu podbijania. Dać ci hajs ogromny. Ja się dziwią, czemu ja jestem po prostu tak. Tak jest tak. Jak jest tak. Jak jest tak. Na minusie relacje, to jak nie zawieszą, to możesz po prostu sobie poprawiać. Co? Nie, nie stykło mi z konta. Gdzieś spadł, widzę, że mi nie stykło. Zgodzili się? No. Ja to w moment zalapiam. Zaraz im dam tyle.
Albo mi daje Stelwie prowincję. Albo ma Stelwię. Oszukują? Czy ja teraz... I teraz tą się wojsko wezmę. Master. To coś chciałem. A mogę cię na wasala wziąć? No widać, że tak. Dawaj mi pieniądze. I daj mi prowincję, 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 prowincję. Jakby nie mógł cię na wasala wziąć. Ja tak sobie powiem, że tego, bym tego zaatakował. Ten nie lubi czy nie. Aby dał mi przejście w ogóle. Temu. Ładnie. Ładna armia, ładna. Bardzo ładna armia, bardzo ładna armia. To ma tyle polecieć. No mam w dupie po prostu się. Ładna armia, ładna. <laughs> Tusterska. A mogę na wasala? Na wasala, na wasala. 12, czyli tyle ile. Mam ci koło, ty, pięć, A oni myślą, jakie małe państwo. Czemu? Kto jest pierwszą potęgą? 30? Piątą? Kto jest pierwszą potęgą? Filipina? No Filipina! Jak ona nawet wojska nie ma. To się liczy od wojska przecież. A też od prowincji. Takie małe państewko ma! Jest pierwszą potęgą? Ja nie mogę, zaraz wykoszę ją na 50. potęgę. Takie małe państewko? To ja po prostu w kilka sekund podbiję. Ja nie mogę, ja nie wytrzymam. Takie małe państwo. Tak może się ograniczyć na taką potęgę. O matko jedyna. O matko jedyna. Mnóstwo. Gdzie to poleciało? Gdzie to poleciało? 6000. 6000 na Filipinach. 6000. 6000. 6. Nie. 60 tysięcy. 60 tysięcy. Jakby to było tego kraju, to bym się zesrał. Po prostu ze strachu. Bo taka armia to jest ogromna. Nie spodziewałem się tej armii. A ciekawe, czy mogę na wasala.
Jak się nie zgodzi, to im dupsko. Zgodziła się. Co jest? Co jest? Nadal jestem drugą potęgą? Może jak zasynuję prowincję, to będę pierwszą. No ja nie mogę, no. To co ona tam ma? Na maksa zbudowane z jest pierwszą potęgą. Myślałem, że od czegoś innego. Ja myślałam, że jakieś truja. To truja, widzowie. Da się tak. A to się tak.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.